Co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil. Najlepszą z twoich chwil. Idź własną drogą, cały sens istnienia.
Bo w tym Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Stokrotka się zgodziła i poszła w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż po krzywy w las, aż po krzywy w las, aż po krzywy w las. A ona, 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 cóż biedna zrobić ma? Nad gapą pochylona i śmieje się, ha, ha. A ona, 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 cóż biedna zrobić ma? Nad gapą pochylona i śmieje się, ha, ha. Śmieje się, ha, ha.
Śmieje się, ha, ha.
I uwaga! Senny, popłakałem mi słowy.
Teraz się
Młodzik z chmury prześwitywał jesienny
Zraniony.
Od mimozy złoty majowy, a czułymi, przemiłymi snami zasypiałem nim pachnącym o poranku wraz z innymi bawiąc się wiosnami. Jak tą złotą, jak tą wonną wiązanką.
Nadaje się, lecę na przyszły rok.
No pewnie. Dawaj na
Bo ty to grasz?
C.
C.
Słuchaj, dawaj na grecki. Ja się nauczę po grecku śpiewać. Ja się nauczyłam po grecku śpiewać.
A, dobra, ja sobie z znowu. Ja Bo ja głosu nie mam, nie umiem tak głosu sobie, żeby...
Za rok. U mnie.
Muszę sobie do siebie.
A,
To ja znowu to zagram.
W lipcu.
W lipcu, no. No jeżeli pasuje, bo ja jestem
Super piosenki są super, piękne.
Słuchaj, ja wygrałam rok temu. Też możesz wygrać.
Przecież lata się wygrywa,
Dobra, mi tu już lepiej jest, ale do, do C mi
Nie, bo ja, ja dość pod swoją tonacją
Cicho, no i Nagrody i zostawi dopiero miejsce dla ciebie.
pod siebie, no.
Wszystko przeszło.
Ja sobie dopiero teraz zacząłem szukać do siebie, bo...
Wiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Jaką miłościłbym o swej miłości, którą przeżyłem sam.
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczy, za serce, duszę bym dał.
Nie machaj tak ręką.
Nic.
Ręka boli dzisiaj okropnie, masakra.
To był maj, pachniała Saska kępa. Tylko już ten.
To może nie wiem. No.
A może jak tam, tak wprost. To był.
Trzymaj.
To, to, A to samo to trzy tam funkcje.
Ja sobie drugą.
Nie, nie wiem, czy to z tego pójdzie, bo ja to tam za dużo nie umiem tego.
Małgośka.
To był maj, pachniała Saska kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, niebieska była twarz piękna i noc się wstawała mnie. Już zapisani byliśmy wszędzie, białe koszule na sznurze swych. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tą dziewczynę poprawię ujrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
Wiolę właśnie
On nie jest A weź go czas, weź go czas.
Wiolę spotkałem, mówię, że przyjdzie.
Ja tak nie umiem.
Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Powiedz nie, nie kpi, niech tam nie chce. Oj głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jeśli już, już palą chwasty wsada.
I pachnie zielony dym. Jesienią pyta się do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kim. Wiedziałem miastu i do święta nie słyszałam żadnego słów. Może wiesz co, gdzieś ktoś mi skręta, a studnia tej młodej uszyta jest z moich snów. Małgośka mój on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Głupia, ta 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 ta. Małgośka tańczy pij, a z niego sobie pij, a z niego pij sobie pij. Głupia, ja Duńczyk powiedz nie, nie zginie tam gdzie chce. Oj głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Trafiłam, bo was słychać całkowicie.
Tak, nie
A administracja może dołączyć do tego?
No ale wiesz, nie muszę.
Która?
Nie, tam dziewczyny.
To, to jest stream na żywo.
To stream na żywo.
To leci online, leci teraz na festiwal Polonia tam.
Tu kwiaty.
Festiwal Polonia leci na żywo.
Trzeba tost.
Tak, za Polonia!
Nie mogę w wilgotny, nie mogę w zasuchę, nie mogę na siedząco, na leżąco, na stojąco.
Nie możesz nadźwigać się.
W przeciągu, wiesz, gorąco, zimny, wiesz,
Na drogę.
Czarnej
mogę żyć.
Przynieś,
A jaki to był?
Ale co, ale to jest projektu trawa
Sokoły.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Ona jedna tam została, jaskółeczka moja, moja mała, a ja tutaj po tej stronie, nie nocą, nie do niej.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Żal, żal, za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
A moja żona, moja żona.
Żona moja!
Ale daliśmy czadu.
Oj,
Żona
Żono moja, serce moje,
serce moje, nie ma
To było festiwal, transmisja. Serce moje.
Nie ma takich jak my twoje, bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, żono moja.
Tak ja nie rozumiem, do szaleństwa, do...
Do szaleństwa.
Do...
Kochać do szaleństwa.
Nie rozumiesz?
I do wieczora.
Nie, do wieczora.
Nie, nie.
A w nocy już nie
Do szaleństwa do
Do wieczora.
Nie interpretuj tekstu disco polo.
Żono
Nie, tak do wieczora.
Rymowało się po prostu, wiesz? Zrymowało się, jest dobrze.
O,
A bo to miłość, bo to miłość.
Kurwa, na miałeś tańczyć, ja ci tam miejsce zrobiłam.
Fischer, fis, bo to miłość.
To zaraz striptease bym robił, lepiej nie.
O, to dla, to,
A вот
Lepiej nie, bo
to dla
dlatego
moje majtki za ciasne są.
Stringi, stringi. Te kurwa barkady co
Fischer,
Na pantalonach to bym
nosisz.
Blue tylko
zrobił striptease w pantalonach po kolana.
Ale Diego, to, to, to zdjęcie nasze to jest najlepsze na świecie, powiem ci, jak myśmy
Eratokс, czarnik dlatego Blue Box, tylko
Co?
się razem poprzebierali.
A, to film super jest.
Все.
Ej, zdjęcie wszystko jest dobrze.
Kogo?
O właśnie, miałam ci pokazać, czekaj, bo...
Zabrałeś serce moje, Biesiada. Zabrałeś serce moje.
Czekaj, bo to Iwan ma...
Zabrałeś serce.
No pokazywałam ci!
Zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś te łzy gorące łzy.
O!
Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a mnie pozostawiłeś
Ja to jeszcze miałam takiego, nie?
Ale widzę, że ci wraca.
te łzy gorące łzy.
To super, tylko bez okularów to widać.
Nad morzem burza hula Tak, to jest Iwan, a to jest szef wariat.
Hula i wieje, wieje deszcz, lecz słowa nie okuwa, bo cię już nie kochasz mnie.
O Jezu, super! Ekietkę założył, Violety. No i po prostu...
Zabrałeś serce moje, zabrałeś moje sny, a ty pozostawiłaś te łzy gorące łzy. Zabrałaś serce moje, zabrałaś moje sny, a mnie pozostawiłaś te łzy gorące łzy.
I szkoda tamtych dni,
I szkoda poematu, i ciebie szkoda mi. Zabrałaś serce moje, zabrałaś moje sny, a ty pozostawiłaś te łzy gorące łzy. Zabrałaś serce moje, zabrałaś moje sny, a ty pozostawiłaś te łzy gorące łzy.
Wiele lat minęło od tamtych pięknych dni, a tylko dawne
Zabrałaś serce moje, zabrałaś moje sny, a mnie pozostawiłaś te łzy gorące łzy. Zabrałaś serce moje, zabrałaś moje sny, a mnie pozostawiłaś te łzy gorące łzy.
Brawo, brawo. A bo to miłość, bo to jest miłość.
Bo to jest, bo to jest miłość.
A co to jest za piosenka?
Tak.
A czarny chleb?
Coś mi to mówi, tylko nie, nie
A to jest też chleb.
Opętani samotnością w myślach swych szukamy szczęścia.
Czemu ty dręczysz mnie, córko Błaga?
Fisher Fisher Feet Make. Bo to miłość.
Nie, to była dziewczyna z kebabem.
Zobacz moje skarby.
A to są różne, no nie?
Tak, dziewczyna z kebabem było, nie? W tym.
Fisher Feet Make.
Kurde, na tym, na tym karaoke, mówię, co to w ogóle jest?
A, a tak, a było to. A, na
No, zobacz moje skarby.
A tylko ty, królewna Blue Box.
A tylko ty?
Co ty tam strykasz?
No bo tu pierdol się bateria.
A co jeszcze?
Nie wiem. Patrzę, czy czerwony, czy czarny tam jest.
Czarny chleb, czarna kawa, kto umie to
A Bella Ciao.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. A słowa trzeba znać.
Dobra, to lecimy.
Bella Ciao?
Czarny chleb, czarna kawa.
Bella ciao, ciao, ciao.
Taki fajny serial.
Ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Partigiano,
Ciao, ciao, ciao.
Ty to ciao.
Oh partigiano, che mi morirò, che mi sento di morire.
A ja z tego, z bambusa. Tak razem. I nie, wszędzie też.
Na tej lipce, na tej zielonej
Co nie śpiewają.
Który ci dostanie.
Na stół sobie trzeba.
Moja najmilejsza, cały coś mi daj.
Która?
Że nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele,
To się nie niedzielę,
Czasu niewiele,
tylko nie niedziela.
Każą miły
Sobą być. Fajne to jest.
Kiedy przyjdzie taki płomień,
Zegarmi światła purpurowe, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy.
Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną obłoki i powietrza.
Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.